Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marcin, zapraszam was do kolejnego materiału na moim kanale. Moi kochani, lecimy dalej z rozdawaniem. Dzisiaj to będzie pierwszy film. Możliwe, że nie, będzie nie, nie, nie po kolei, ponieważ ten film możliwe, że wkleję pomiędzy te, gdzie rozdaję tego kałacha. Ale tego kałacha już rozdaję chyba w czterech, pięciu, nie więcej filmach. Także dzisiaj rozdaję, jest to pierwszy film, gdzie rozdaję tego, tą emeczkę. Jak widzicie, że tamte skiny już powysyłane, emeczka, tamte poprzednie kałachy wysłane, Glocka będę rozdawał. Dzisiaj jest dwunasty, kiedy to nagrywam. W następnym tygodniu Glocka roz-, rozdamy. Potem będziemy zajmowali się tym kałachem, kiedy już wszystkie filmy zostaną jakby wyeminet-, wyemitowane, wyemi-, wyeminetowane. Nie mów, nie mów, nie mówimy o minecie, spokojnie. <laughs> Także dzisiaj rozdaję tego skina, moi drodzy. Taki float mi się z C S G O Skins trafił. Jeśli chcielibyście go zdobyć, wziąć udział w losowaniu, wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę pod materiałem, subskrypcję na kanale. Najlepiej, żeby sub był publiczny, żebym widział, że faktycznie subskrybujecie ten kanał. I oczywiście komentarz. Także to tyle, to tyle <laughs> tytułem wstępu, a teraz zapraszam Was na dalszą część filmu. Obczajcie stronkę C S G O skins kropka com, na której możesz otwierać skrzynki z C S A, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać dwa złote dziesięć groszy na start dla nowych użytkowników oraz dziesięć procent bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. C S G O Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Ajajaj, moi drodzy, ostatnio jesteśmy za bardzo na tym Team X, raczej na, na Twitterze, na Xie. Z tego filmiku znalazłem pana Holy Fucka, który był nieaktywny przez wiele miesięcy. Wszedł sobie na konto. No i co się okazało? Że wszystkie swoje skiny oddał ósmego kwietnia. Post jest z jedenastego, czyli z wczoraj, kiedy to nagrywam. Oddał wszystko i tam były między innymi właśnie te Sport Gloves, Vice, Superconductor, Flip Knife Case Hardened, Survival Knife Case Hardened. Myślicie sobie, Case Hardened, hmm, to nie jest jakiś kurde Emerald, nie? Ale tutaj akurat miał właśnie z takimi, z takimi akurat, moi drodzy, yy, patternami, flotami i zaraz wam to pokażę. To są, moi drodzy, takie patterny. Survival, Survival Knife Seed Pattern czterysta trzy. Prawie Blue Gem, pomimo tego. Tutaj również mamy pattern sześć sześć jeden. Flip Knife też prawie Blue Gem z, ten, z tego playside'u. To jest właśnie offside, czy tam backside. No i znalazłem też tego kałaszka, bo tutaj akurat było sześćset sześćdziesiąt jeden. No ale wiadomo, że to chodzi właśnie o ten hashtag, jakby o ten pattern. No i to jest właśnie Ten. To jest, moi kochani, ta kosa. Stal nawęglana, nóż survival, survivalowy. To jest właśnie ten pattern, czyli szablon czterysta trzy. Field tested zero dziewiętnaście float, jeden z lepszych floatów. Bo fi-, field tested widać, że czasami są takie plamy na, na tym, na tym, e, na tej stali nawęglanej, na, na tym case hardenedzie, ale koska zacna. Tutaj, moi drodzy, mamy zaś, e, tą stal nawęglaną, ten case hardened, jako ten nóż składany, czyli flip knife. I tutaj mamy właśnie ten pattern sześć sześć jeden, czyli ta kosa również przepadła. No i słuchajcie, ten kałaszek. Również case hardened, stal nawęglana, pewnie też field tested. Factory New zero przecinek zero jeden float. Taki śliczny case hardened został oskamowany. Został stracony. Pewnie zastanawiacie się, jak to było. Tutaj macie taką fajną informację. No, Q R scam. To nie, raczej czytałem tam posty, że to nie jest jakoś, jakoś no, nowy akurat ten Q R, bo w, skan-, logując się za pomocą właśnie Q R-u macie coś takiego, nie? Steam, tam kod Q R i tak dalej. I kiedy, i to akurat jest wam potrzebne, przepraszam bardzo, kiedy na przykład chce, ktoś się loguje kodem Q R na jakąś, y, stronę. Nie, nie wiem, macie na przykład C S G O skins kropka com, macie hellcase kropka com, a nie na przykład stronkę oddaj mi swoje, swoje skiny, ty, ty pieprzony frajerze kropka com i kropka i o jeszcze. Y, to jest akurat bardzo stary post. Trzy dni temu, ale to jest chyba dalej aktualne, że można zrobić, y, w ten sposób, że inaczej, kiedy maj-, mają akurat, jest ten Q R scam, kiedy ten Q R scam mm, jest już w trakcie, przebiega i tak dalej i scammer ma właśnie Steam Guarda, A P I key i tak dalej, to to jest właśnie sposób, jak, no jak to ma trzy lata, no to myślę, że każdy scammer no, o, o tym wie, że można po prostu zmienić ten, y, te piętnaście dni, y, jakby, Boże, jak to, jak to nazwać? No, że po prostu przez piętnaście dni nie możecie handlować na rynku Steam. Można po prostu ten czas z piętnastu dni skrócić do dwóch dni. I tutaj jest akurat, y, cały ten sposób pokazany, y, używając właśnie ten, y, Steam Mobile Authenticator. Tam trzeba, wiecie, y, założyć, y, wziąć jakieś now-, nowe urzą-, nowe urządzonko, y, z-, zalo-, zalogować się na niego, y, wziąć właśnie tutaj, wybrać taką opcję, że proszę o pomoc, nie mam dostępu do, y, mobilnego właśnie autentykatora, właśnie że tego kodu nie mam i tak dalej. Y, Potem, y, Wyślij tekst na, na obecny ten, na obecne urządzenie, które aktualnie posiadam, czyli pewnie tam leci jakiś kod S M S czy coś, coś takiego. No i wtedy macie ten nowy login i tak dalej. Tak samo tutaj właśnie new C S dwa scam beware. I to jest też coś, na co ludzie się e, wyłapują. Facet tutaj pokazuje e, buff. Nie? Macie scam site i real site. Macie wszystko identyczne, oprócz buff kropka jeden sześć trzy kropka com i tutaj jest buff jeden, znaczy buff kropka jeden sześć trzy myślnik take kropka com, czyli buff jeden sześć trzy wezmę sobie twoje skiny kropka com. I ludzie na to nie patrzą. Czasami jest tak, że czyta, nie wiem, czy ja tutaj, ja, ja tutaj mam, ale gościu miał właśnie zapisane w zakładkach, jak macie zakładki w Chromie, robicie sobie foldery i tam zapisujecie sobie na przykład w zakładce, nie wiem, C, C S czy Valve i tam zapisujecie sobie wszystkie stronki legitne, które akurat, które macie, tam nie wiem, jakieś tam C S Money'e, Skins Monkey'e i tak dalej i na nie wchodzicie, bo wiecie, że są legitne tam, czy tam Skinport i, i to wszystko się, moi drodzy, zgadza. No ale jak ktoś widzi taką, taką stronę, która wymaga ponownego logowania, akurat na, na Skinporcie, na Skinsmonkey i tak dalej jest tak, że jak się zalogujecie, to w dalszym ciągu tam jesteście. Na Skinporcie czasami jest tak, że logujecie się i po jakimś czasie, po kilku, kilkunastu dniach was wylogowuje, ale za każdym razem, kiedy ja się loguję, no to patrzę, jaki to jest adres strony i tak dalej. No i cóż, no i tyle w sumie. Gościu tutaj wrzucił też update. I to jest to, o, o czym, co mi zaświeciła się lampka w głowie, ponieważ y, sporo osób pisało do mnie wiadomości na stream, stream prywatny. Mówi: słuchaj, Forever, nie wchodź w te linki, które tam wysłałem, bo y, gościu zalogował się na moje konto y, z Moskwy. I tutaj zobaczcie, ktoś z Rosji, z Sankt Petersburga zalogował się na jego konto Steam, używając Steam Guarda, właśnie tego Mobile Authenticator Device. W sobotę szóstego. O, nie wiem, czy tutaj at zero, nie, dwadzieścia siedem po północy, prawie w pół do pierwszej w nocy. I zmieni właśnie urządzenie. And I was sleeping at the time, so I guess the hacker somehow got into my phone. Jak? No właśnie prawdopodobnie tym Q R-em. Jak, do, jak dokładnie wszedł w posiadanie jakby jego device'a, jego, jego telefonu. I teraz tak, przeczytałem wszystko, jak to wygląda, czyli tutaj macie tip. Używając adblockera jako ten uBlock Origin na twoim komputerze, usunie wszystkie sponsor ady i tak dalej z Google Search. I czasami na tym Google Searchu były właśnie takie promocje takich różnych stron, właśnie ten buff jeden sześć trzy kropka com, czyli macie tutaj niby ten fake site i tutaj macie real site, nie?
Niby różnic jakby w adresie nie ma, ale to jest akurat fake, nie? I tutaj macie sponsored. I kiedy używacie y, tego uBlocka, to wtedy to gówno wam się nie pokaże i wtedy na przykład jak ktoś będzie chciał googlować czy SkinsMonkey, czy jakąś inną stronę, no to wtedy będziecie, wie, wiecie, nie będziecie mieli, widzieli tego gówna i będziecie mogli na przykład zerknąć na tego buffa, no bo buff jest chiński, tutaj nic po chińsku nie ma. Więc ci, którzy znają buffa, wiedzą albo chociaż słyszeli o buffie, wiedzą, że to jest chińska strona, tam można sprzedawać e, skiny i tak dalej. I że to jest legit. Tutaj w ogóle nic, nawet można wejść na tą stronę, nie logując się, i zobaczyć, że tam prawdopodobnie nic po chińsku nie będzie. Nie będę szukał tej strony, gówno mi ta strona, szczerze mówiąc, obchodzi. I dalej. Kiedy klikniecie właśnie login e, na tą, na tą e, fake stronkę, wyjdzie właśnie wam ten, e, ten pop-up z tym kodem Q R. Zalogujecie się właśnie poprzez ten Steam Q R code. I te, wtedy zapytacie się, czy chcecie właśnie przez S M S, nie? I that S M S will in reality change your Steam Authenticator, czyli po prostu ten S M S automatycznie zmieni ten authenticator e, wasz na Steamie. W efekcie scammer będzie miał pełny dostęp. I teraz tak, e, w momencie, kiedy ten authenticator został zmieniony, wszystkie itemki zostają wytradowane w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin. I to jest to, co wam pokazywałem wcześniej, że ten zmiana właśnie tego authenticatora dawała wcześniej blokadę na piętnaście dni, o czym wam wspomniałem wcześniej na tym starym Reddicie, już zamknąłem tą zakładkę. I możecie zrobić w bardzo prosty sposób właśnie, zmieniając właśnie te wszystkie device'y, te urządzenia, zmieniając sobie z piętnastu dni na dwa dni. Stąd tutaj macie, że czterdzieści osiem godzin. Because the, uh, because the scammer use your own number. No i tutaj właśnie jest cały ten, i to chyba jest właśnie to, co wam pokazywałem, ten link. I tak, w momencie, kiedy wy daliście im, since you provided them with the number in the first step, czyli właśnie kiedy dajecie im ten authenticator code w pierwszym kroku, w drugim kroku postępuje jakby scammer, następuje właśnie ten scam. Dajesz, dajecie im S M S-a, żeby zmienić ten authenticator. I jak to w ogóle wygląda? I tutaj wchodząc w to, wyskakuje właśnie coś takiego. Drogi użytkowniku, you are now getting Steam Guard Mobile Authenticator Codes on a new device, czyli to jest jakby pierwsze ustawienie urządzenia, gdzie te kody, kody autentykacyjne przychodzą. Nie wiem, ciężko mi się wysłowić.
E, I to jest pierwszy i to jest drugi. E, że S M S z kodem został wysłany na, na twój e, numer, żeby zmienić go właśnie jako ten Steam Guard e, Mobile Authenticator na, na tym koncie. To właśnie jest wszystko opisane. Tak jak tutaj sobie przetłumaczyłem właśnie, że wchodząc, szukając właśnie buffa, i tutaj głównie o tym buffie piszą, że jeśli wejdziecie na buffa i zalogujecie się właśnie tym kodem Q R, no to wtedy przychodzi właśnie coś takiego na, na maila. Dajecie właśnie ten kod S M S i tak dalej. No i logujecie się jak jakby przez, te, przez tego S M S-a. Jeśli to zrobicie, S M S changes your Steam Authenticator i tak dalej. I nie wiem, jeśli w ciągu tych dwóch dni, nie wiem, czy jest jakiś jakby, czy jest jakaś ucieczka od tego, czy po prostu kiedy już y, będzie ten y, drugi kod, znaczy drugi krok zrobiony, czy po prostu już nie ma od tego odwrotu. Na szczęście tutaj Market Forum wszedł y, z odpowiedzią, jak usunąć tych A P I skamerów z konta. No to pierwsze trzeba właśnie zdeautoryzować wszystkie urządzenia, które mają właśnie dostęp do, do tego konta, tak samo właśnie jak scammer, zmienić hasła. Tutaj revoke A P I key, czyli unieważnić ten A P I key klucz, czyli po prostu go usunąć, zmienić trade link. No i właśnie tutaj, jeśli zalogowaliście się na jakiejś fejkowej stronce przy użyciu właśnie tego kodu Q R, no i żeby usunąć ten authenticator w Steam Appce. No i oczywiście zrobić nową. Nie trzeba właśnie tego zrobić, nie trzeba robić tego ostatniego kroku, jeśli się nie zalogowało, używając właśnie tego Steam kodu Q R. Wspomniałem właśnie z, te, z tym postem i potem przerzuciłem się na, na drugi. Jest też, jest też coś takiego, że na YouTubie wychodzą, przynajmniej na początku wychodziły takie e, scam live'y, czyli tam nie wiem, że jest puszczony na przykład e, Simple, czy tam obecnie najpopularniejszy chyba jest Donk, że on tam sobie gra, wiecie, jakieś tam meczyki, jakieś faceitki i tam Donk pokazuje, że wejdź na tą stronkę, odbierz darmową kostkę i tak dalej. Tak to, moi drodzy, mniej więcej właśnie wygląda. Simple is finally come back in C S dwa. Nowy C S dwa update, o zajebiście, C S dwa skin, skins giveaway i otwórz, otwieraj skrzynki. I tam pra-, prawdziwy Simple mówi, wejdź na stronkę jakiejś Wepla V C S kropka D, możecie otworzyć i zeskanujcie kodem Q R, to jest naprawdę zajebiste i bardzo szybka me-, metoda i tutaj już macie danger, że to jest uwaga, że to jest scam, stay away, no.
N-, że nie w-, nie wchodzić na takie linki, jeśli nawet wejdzie się na taki, na taki stream, od razu stream zreportować, wypieprzyć, zablokować, nie wchodzić na takie gówna, zamknąć w ogóle czat, nie wchodzić po prostu na taki stream. Jeśli akurat ktoś zachęca do otwierania i tym bardziej kod Q R. Jeśli widzicie gdzieś, żeby ktoś się zalogował z kodem Q R, od razu walcie bloka, reportujcie śmiecia i tyle. Zero, zero litości dla takich, y, gnomów. Także jeśli nie chcecie, żeby wasze skiny tu się znalazły, żebyście wytradowali się z jakimś tam szmatławcem, olejcie kody Q R. Ja się z kodu Q R nigdy nie logowałem i <laughs> teraz tym bardziej nie mam zamiaru się logować. Uważajcie na siebie, proszę uważajcie, patrzcie na, na jaką stronkę wchodzicie, sprawdźcie dwa razy. Jeśli, jeśli mieliście do czynienia z buffem i weszliście na tego fejkowego buffa, no to też będziecie wiedzieli mniej więcej, e, jak sobie z tym poradzić. E, Tam jak pokazywałem właśnie wcześniej wam, wam te kroki z tego Reddita. Jeśli nie wiecie jak, nie zrozumieliście, możecie, możecie po prostu wyszukać tego Reddita sobie spokojnie w Google'ach, wejść na Go-, Google Tłumacz, przetłumaczyć sobie, jeśli z, z językiem ang-, angielskim są, e, jakieś tam problemy. Słuchajcie, no z mojej strony tyle. Uważajcie na skamy, kod Q R skasujcie kompletnie, nie używajcie kodu, kodu Q R. Z mojej strony tyle, trzymajcie się i uważajcie na siebie. Cześć.